Check.
Cześć, witam was bardzo serdecznie, jestem Runners, a to jest pierwszy odcinek z nowej serii, czyli zagrajmy w Alien Shooter. Tak więc na początku samym powiem, że jest to nowy kanał. To taki bardziej troszeczkę taki odcinek informacyjny, w którym po prostu jak to się nazywa, no po prostu powiem wam, na czym będzie polegał ten kanał, co będziecie mogli tu zobaczyć. Gdzie to było? Tak więc ogólnie na tym kanale będziecie mogli zobaczyć różnego typu filmiki właśnie z gier takich jak właśnie Alien Shooter, to będzie nasza pierwsza seria. Co jeszcze? No właśnie takich gier, które po prostu <clears throat> będę nagrywał. Tu jest dziura, okej. Więc jeśli będziecie chcieli, będziecie mogli oglądać. Również na kanale będą się mogły znaleźć różne filmy typu recenzje. Recenzje gier, no głównie gier, czasami może się to zdarzyć. Będą to książki czy cokolwiek, jeśli mi się będzie chciało oczywiście. Jeśli chodzi o mój głos i no głównie o mój głos tak naprawdę, ponieważ dużo ludzi, taka jest prawda oczywiście, że ludzie oceniają jakby wy mnie oceniacie teraz jako, nie wiem, dwunastolatka, który nawet nie dwunastolatka, mniej, po prostu jakiegoś chłopaczka, który sobie po prostu nagrywa i ojeju, jeju, mały chłopaczek sobie coś nagrywa. To w sumie nie jest prawda, ponieważ ja mam prawo do nagrywania filmików, nieważne jaki, dosłownie nawet mogę nakręcić, jak sobie gówno robię w kiblu, więc tak naprawdę nie zwracajcie uwagi na mój głos, tylko zwracajcie uwagę na to, co do was mówię. Znaczy, co do was mówię, jak gram, co do was mówię, coś w tym stylu, ponieważ naprawdę warto zwrócić na to uwagę i no, mniej więcej w ten sposób to będzie działało. Dalej, jeśli chodzi o trzy rzeczy, mianowicie subskrypcję, subskrypcję, łapki w górę <clears throat> i te, no.
No i komentarze. Jeśli chodzi o subskrypcję, jeśli chcecie, możecie mnie zasubskrybować i dzięki temu będziecie mogli śledzić różnego typu, po prostu będziecie mogli mnie śledzić, czyli po prostu nie jak wrzucę jakikolwiek filmik, będziecie mogli zobaczyć jakby na swoim koncie. Dalej, jeśli chodzi o lajki, łapki w górę w sensie. To również mnie nie interesuje, ponieważ nie potrzebuję tych łapek, ponieważ jakby to mi nie daje takiej satysfakcji. Nigdy nie będę was prosił o to, żebyście mi dawali 5 po prostu pierdyliard łapek w górę tylko po to, żeby po prostu mieć z tego satysfakcję. Właśnie mnie jakoś za bardzo nie obchodzą łapki w górę. Jedyne, o co was proszę, to komentarze, ponieważ najbardziej mi będą one potrzebne. Tak więc to taki bardziej odcinek informacyjny w czasie grania w Alien Shooter. Tak więc dalej. Alien Shooter jest to bardzo stara gra, właśnie opowiadająca o gościu, który zabija sobie takie stworki. Są to... No, zrobiłem już misję? Trochę, a no tak, bo to pierwsza misja. Po prostu są tutaj zombie i... Zombie, Jezus Maria, potwory, które jakby żerują na ludziach i po prostu musimy je zabijać, tak? Przyszły, chyba z tego co pamiętam, przyszły z innego wymiaru. Zbierzmy trochę więcej pieniążków. Lolz, ale fajnie, interakcja z tym. Kurde, a wy tu mówi... Właśnie, ogólnie, tak a propos, kanał będzie polegał, oparty będzie, jeśli chodzi o gry, będzie kanał oparty głównie na starych grach, właśnie typu Alien Shooter, czy no po prostu jakiś stary grach, nie wymienię wam, lub jakichś grach, które naprawdę ludzie rzadko znają, tak więc zróbmy sobie kolejną misję. Mamy 870 hajsów. Co tylko kupię sobie małą tą. Minigun chyba będzie taką pierwszą bronią, którą sobie weźmiemy. No tak, tutaj to jest dobra. Dobra, idziemy dalej. Tak więc nie zwracajcie, proszę was, nie zwracajcie uwagi na to, że nie miałem mutacji, ponieważ w sumie ja zawsze jak na przykład kogoś oglądam, czy ktoś jakby prezentuje się i nie ma mutacji, to na początku patrzę, jakie on filmiki robi. Często są osoby, które naprawdę nie potrafią tego robić.
Fuck, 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 fuck. Generatory, generatory, boję się ciemności. O, bo no tak, tutaj będzie, że trzeba będzie coś tam wysadzić, czegoś tam. Zapomniałem włączyć Skype'a, jak mi teraz coś zadzwoni, to go zabiję. Przytulam go z nożem i go zabiję, tak po prostu. Dobra, zbierzmy sobie parę rzeczy, jest to pierwszy odcinek. Tak więc mam nadzieję, że coś mi wyjdzie. Co by tu jeszcze? Mianowicie, jeśli chodzi... Jezus, stołek. Jeśli chodzi o komentarze takie, jak już mówiłem, zależy mi na tym, abyście oceniali to w ten sposób, że mówili, co jest źle, co by mógł poprawić. I tak naprawdę przyjmę każdą formę komentarzy, czy hejterzy, czy cokolwiek. Naprawdę mnie nie obchodzi, co piszecie. Ważne jest tylko, co mam zmienić i po prostu chcę, abyście zmieniali ten kanał na lepsze. Nie zważając po prostu jakby na mój głos. Znowu to powtórzę, ponieważ jest to nie brudna, tylko bolesna, prawda? Brudna. Tak. Tak więc, no, idziemy dalej, tak? Przed siebie prosto zabijać kolejne stworki, dinozaury. Czy tędy mogę przejść? Nie byłem tutaj. Nie niszczmy tych, bo się jeszcze zabiję. Brawo. Hehehe. Mhm, tak myślałem. I mamy kaski. Kaska, kaska, kaska. <clears throat> Tak więc nie mam dlatego pojęcia, co teraz mam robić. Słyszałem jakieś wybuchy, ale... Aha, tędy po prostu mam iść, okej. Okay. Jezus Maria! Jak się wystraszyłem! Jezus Maria! Na zawał padnę. Grałem w tą grę, owszem, jak byłem mały, ale Jezus, kiedyś to było straszne jak cholera. Mogę tam wejść? Mogę tam wejść. Juhu. Okej, tam są stworki. Aha, to okej. Okay. Patrzę tylko na sztuczną inteligencję, czy ona naprawdę jest taka inteligentna. Wryj, wryj, lalalala. Wystarczy się tak naprawdę tutaj w tej grze, żeby nie oberwać w ogóle. Wystarczy się po prostu ruszać. Come on.
Wry, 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 wry. Okej, tutaj na razie nie. Wry, wry, wry. Dobra, umarł. Zbierzmy sobie życie, ponieważ mamy go odrobinkę ma. Okej, już mam pełne. No chodźcie tu, chodźcie tutaj. Fajnie, że nie przeładowywuję. I to mi się podoba. Chodź tu. Mały gnomiszczu. Jeszcze tam był jakiś. I tutaj jeszcze jeden. Dobra, teraz szybko wbijamy. O w dupę! O w dupę! O, Dobra, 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 dobra. Jest. No i ładnie, ładnie. Dobra, czekajcie, czy ja powiedziałem, jak w ogóle... No, w sumie to macie w opisie w ogóle kanału i tak dalej. Nie. No, atakują mnie potworki, potworki, potworki. No, atakują. Trochę gorzej. No, dawaj. Wryj, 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 wryj. Unikać potworków! One mi blokują! No to pierwsza misja, znaczy druga misja. Niebieskie potworki. Teraz mi się skończy amunicja. Olololololo. Umrzyj, umrzyj. Gdzie jest wyjście? Tu jest wyjście. Krzesło mi przeszkadza. O, dorobiłem. Ry. Przynajmniej tutaj mogę sobie strzelać, ile chcę. Ale to mi zajmuje naprawdę chyba trochę dużo. No to dorobiłem znowu. No, umrzyj, mały gnomie. Szyfy. Ej, no! Umieraj! No! Niebieskie gówno. Życie, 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 życiorys, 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 rys, rys. Zarys mojego życiorysu. Nie, dobra, bez śpiewania, bo zaczyna mnie to powoli wkurzać. Mam iść tam, tak? Bomba! Narażamy swoje życie. No, pokładaj to gówno.
Okej, teraz tylko dobić chyba trzeba. Każdego niedobitego potworka. Aha, zabuchałem, dobra. Ponieważ zatkałem przejście. I mamy trochę amunicji. Jak się wybierało, tak się wybierało. Wryj, wryj, wryj. No, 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 no. Tu, tu, tu. Bomba. Tam jest taka ładna... O. Lolz. Wybuchłem. Znaczy nie ja, tylko ta bomba. Bomba. Znaczy nie bomba, tylko beczka. Tak, w tym wybuchają beczki. Ale nie zwracajcie uwagi na moją głupotę, ja już tak po prostu mam. Do granatników. O, tak, tak, tak. Bum, no popatrz, coś ci wybuchło przed ryjem. Tak więc, jak już mówiłem, pragnę, abyście ulepszali mój kanał typowymi komentarzami, co jest złe, co jest dobre, a mam tam iść. A, to jest ostatni. A, nie, jeszcze nie. Pokazuje mi najbliższego zioma. I know the truth. O Boże drogi. Tu jesteś? Tutaj, no popatrzcie. Kupujemy sobie minigana i do niego pierdyliard amunicji. Zapomniałem, że możemy sobie kupować anti-security. Co to mam? Czyli to ulepsza mniej więcej naszą broń. Tutaj jest z tym implantem twoje mięśnie, nie wiem jak to, more powerful. Są po prostu dzięki temu. A, czyli no dobra, okej. Siła, stamina, więcej, aha, czyli dzięki temu możemy mieć więcej ammo ze sobą. Niżej. Dzięki temu będziemy mieć więcej HP, życia w sensie. Dzięki temu będziemy szybsi i dzięki temu nasza broń będzie zadawać o wiele więcej obrażeń. Zróbmy sobie ostatnią misję. Nie używajmy... A, bo...
Kogo to obchodzi? Zużyjmy wszystko od razu. Bardzo mi się podobają te miniguny, są świetne po prostu w tej grze. Zadają naprawdę dużo, ale to dużo obrażeń. Więc ogólnie kiedyś, taka mała ciekawostka. Ogólnie kiedyś kręciłem filmiki na YouTube, ale byłem o wiele, wiele młodszy i mój głos był taki wysoki, że naprawdę nawet sześcioletnie dziecko chyba ma naprawdę wyższy, niższy głos. Tak więc naprawdę to, co teraz wy słyszycie, to jest już wersja, że tak to ujmę... Kurde, popieprzeńcy wyłączyli prąd. Aha, aha, wyłączyli prąd, o, ale fajnie. Kurde, gin. Właśnie dlatego lubię miniguny, szybko strzelają, strzelają. Zbierzmy sobie trochę. O właśnie, trzeba wykorzystać. Dobra, no i te to tak jakby padają jak takie pajączki tutaj w tej grze są, to pamiętam jeszcze. No i ogólnie właśnie byłem młodszy, mój głos był o wiele... Jezus, mój pies mnie wystraszył. Mój głos był o wiele, wiele niższy, wyższy. Ciągle mi się to myli. Był o wiele wyższy, był taki, o właśnie taki głosik. Okej, teraz zabijam potworki. Dobra, dalej, okej, dalej robimy to, tamto, tamto. I to był mój głos. Teraz jest o wiele niższy, więc wydaje mi się, że jakby bardziej się nadaje do nagrywania ten głos. Musi być bardziej przyjemny dla słyszenia. No, dla po prostu tego całego słuchu. Chodźcie tu, mama, kurduple. Mam coraz mniej, muszę trochę oszczędzać ammo. Kurde, czekajcie, bo mnie to wkurza. Tutaj wybuch. Bo nie lubię zużywać, bardzo nie lubię używać ammo. Kurde. Nie lubię zużywać ammo. Aha, już nie mam amunicji. No, trochę mam, ale... Wryj. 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 No, nawet spoko na takie większe grupki małych główien. No, wryjcie, dostańcie. Tym się chyba można samemu zabić, z tego co pamiętam. Zobaczmy. Nie, nie można. Ho. Na jednego hita, tylko trzeba sobie dobrze przycelować. Dobrze, tak więc, no właśnie, kiedyś kręciłem Alien Shooter, Alien vs Predator. Ogólnie miałem inne konto, ale na tym koncie jak ja sobie czasami po latach, miesiącach, dniach przesłucham, jaki miałem głos, to naprawdę jest to duża różnica.
Więc dla mnie to jest naprawdę coś pięknego. A, tutaj mam, aha, okej. Dwa dynamity muszę wziąć. No dobra, idziemy tutaj, tak? Idziemy tutaj, powiedział. To jest takie głupie. Jakiś coś. O Boże. Takie to trochę już nudne. Chwila, co my tu... O! Na te większe. Ja to mogę ogólnie sobie wypuszczać gdzie chcę. To mi tak obrażenie zadaje. To jest właśnie w tym fajne bardzo. Macie, macie, macie w ryj, w ryj, macie, macie w ryj, w ryj. Macie, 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 macie w ryj, w ryj, macie w ryj, macie, macie w ryj. Trzeba strzelać. Strzelo! Strzelają! Kurde, beczuchy mi przynoszą. Przynoszą. Beczki chemikaliów. Tam jest moje życie, które ja chcę. Olololololololol. Gin, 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 gin. Gincie, małe. Małe, małe takie. Tak więc ogólnie, no, jak już wspominałem, kanał będzie oparty na starych grach, właśnie typu Alien Shooter i inne takie te. Więcej was matka nie miała, naprawdę. Ogólnie po tym jak po prostu bardzo trudno, jak wiecie już, bardzo trudno naprawdę być tym kimś na YouTube. I naprawdę to jest bardzo trudne, bo filmów jest już tak dużo, że ludzie mają już co oglądać i tak naprawdę jesteśmy kolejną kroplą wody w tym jeziorze. No, wiecie, o co chodzi. Jaki bugs, bo on chodzi tutaj, tak nie powinno być. Gin. Wbijamy. Kiedy tutaj mamy 3. Czyli musiałem, no super. Dobra. Dobra, nie warto tym rozwalać.
Trochę amunicji. Dobra. Jatka się zaczyna, trzeba strzelać. Dobra, trzeba szybko to iść. Kurde, ale sobie miejsce wybrałem. Umieram, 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 umieram. Teraz tylko modlić się, żeby żaden z tych gówien mnie nie dopadło. I szukać życia. Szybko, szybko, szybko. Ja chcę życie. Nie pójdę w inne miejsca, nie będę miał życia. Magic. Mieć szczęście. <laughs> Jezus, no gdziekolwiek. Malutkie żyćko. Takie tyci, tyci. Tu jest życie. Kurde. Szczęście, że nie mogłem po prostu przechodzić. Gorzej, nie dam rady tam wejść. Mogę tam od razu pójść po to życie. Dupa. W każdej chwili mogę zaryzykować, ale co mi to da? Chwila. Dobra, mam tego 200. Dobra, dwóch gorszych usuniętych. Okej. Jest. Jezus. Trzeba to zrobić zmyślnie. Z tego, co widzimy. Nie pozwoli się tknąć. Priorytet na dzisiejszy odcinek. Kolejna bomba. Życie. Bomba.
Dobra, jeszcze jeden dynamit. Dynamite. What is this is? Kaboom, motherfucker. Fuck, wybrałem sobie świetne, zarąbiste miejsce. O, mam dużo życia. Cześć. Jak ja to lubię. Kaszka. I nic poza tym. O, o Jezus. O, tutaj muszę iść. Trochę to nudne, ale opłaca się tam iść. Bo jeśli weźmiemy to, będziemy mieli amunicję do tego, które zadaje największy damage i dzięki temu będziemy mogli zabić więcej potworków, co zasumuje szybszym rozdaniem im kopniaków. Tak więc nie giną. Umrzyjcie. Bums, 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 bums. Podkładanie bomby. Okej, misja została ukończona. Jeszcze zdobądźmy trochę tego i w sumie na tym mogliśmy skończyć ten pierwszy odcinek pierwszej serii. Po prostu jakby tej takiej fajnej serii z gry Alien Shooter. Jak widzicie, gra nie jest zbyt nowa, ale jak już mówiłem, że mój kanał będzie się opierał głównie na grach, które nie są najnowsze, które są dość stare. Tak więc dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Z tej strony Runners, a to był pierwszy odcinek nowej serii Alien Shooter. Na razie.